Witam, witam, widzowie fajni. Chciałem tutaj powiedzieć wam wszystkim dobranoc, bo ja idę spać, bo jestem zmęczony. Jutro na noc do roboty, widzowie fajni. Chciałem tutaj wam podziękować za te lajki, które non idą. No i mam nadzieję, że przez noc lajki będą szły dalej, dalej do przodu, nie do tyłu. No chciałem tu podziękować, no i chciałem tu powiedzieć wam, widzowie fajni, dobranoc wam życzę miłych snów, nocy, jak coś to lajkujcie fanpage, idźcie do przodu. No i dziękuję za to, że wspieracie, pomagacie, że coraz więcej lajków wchodzi. Dobranoc wam życzę, jak coś, to śmiało przez noc możecie wysyłać do znajomych fanpage i lajkujcie tego typu. Wiecie o tym, że jest tam nowy regulamin puszczony. Trzymajcie się tego zasad tego regulaminu. Kto złamie ten regulamin, to wiadomo, dostaje osoba z automatu ban na zawsze i nie ma przeprosin tego typu, żeby odblokować. Ktoś nie rozumie tego regulaminu, niech dwa razy albo trzy razy poczyta, będzie wiedział, na jakiej zasadzie trzeba się pilnować regulaminu. Widzowie fajni. Dobranoc wam życzę, miłych snów tego typu. Ja też spadam już do spania. Chciałem właśnie tu podziękować, że coraz więcej lajków tego typu. No i dobranoc wam życzę. Bam, bam.